Dobra, mordy, już jestem. Wszystko gra gitara. Okej, już jestem. Siema ninja. Siemka. Okej. Musi się załadować. Siema Jakubek. Witam, witam. Jeszcze w klanie napiszę. Jak testowałem przed live'em, czy laguje live, to nie lagował. Zobaczymy jak na live. Okej. Mam osiem procent. Na razie troszkę może lagować, ale zaraz zobaczymy. Okej. Ojeju. Zaraz sobie pogramy, tylko tutaj napiszę w klubie, tylko niepotrzebnie wyszłem. O, gdzie tutaj nowe osoby dołączają? No nie.
Chyba sobie odpuszczę to. Dobra. Poczekajcie chwilę, okej? Muszę, kurde, się załadować. O, jest git. Cyk, poczta. O. No, witam, witam. Siema, Nowa Esport, siema Kacper. Siema Mufi, siema Kapi. Witam, witam. Okej. Jeszcze to trzeba opublikować i będzie git. Możecie łapeczkę zostawić. Wiecie, dla zasięgu, łapencja. Okej. No i też możecie ten. O, Pieter już tu napisał. <laughs> Dzięki, Pieter. No. Mm. Możecie wbić do klubu, jak ktoś z live'a jeszcze nie wbił do klubu, to zapraszam. Kurde, laguje mi bardzo. O, widzicie, jest od pięciu tysięcy klan. O, widzę, że już dołączyliście, fajnie. A co się stało? Offline jest? Czekaj. Witam, witam. O. Okej. No i gitara, jak dołączyliście, to fajnie. Dobra, macie tutaj kodzik. Ja bym was zapraszał przez klub, ale mam lagi. Muszę mieć ten, powyżej dziesięć procent to nie będę miał lagów. Sami Q, pamiętam Hubis, pamiętam, siema. No, możecie zostawić lajkacza, jak ktoś nie zostawił, dla zasięgu, także wiecie co robić. Łapeczka do zasięgu, łapa w górę i lecimy. Jak ktoś jeszcze nie subuje, to może suba dać. Gdzie prawdziwy V C R? O, już nie mam lagów, okej.
Już nie mam lagów, mam jedenaście procent. Yy, Michu, ja Du Recorded nagrywam. Yy, Kacper, Kapi, zaraz cię mogę zaprosić, jak nie będą dołączać ten. O, siema, pan Janusz. <laughs> Kacpix, normalnie. Dobra. Yy, Hubis rozpadł się, bo i mnie nie było i ten. No Pieter, mogę ci dać moda. Okej. Jaka nazwa klanu? Nałogowy gracz Stars. Yy, ekipa Matyziaka. Jest bardzo dużo miejsc. O, widzicie, już mnie laguje. Jaka nazwa klanu? Mordeczki już wam tu... O, zapraszamy na live, no. <laughs> No, tu macie mój klub. Jak ktoś by chciał dołączyć, proszę bardzo. Od pięciu tysięcy czterdzieści, czterdzieści wolnych miejsc, także nałogowy masz tutaj, proszę bardzo. O. Okej. Dobra, to może po, poprzez klub pozapraszamy trochę ludzi. O. Dawaj ruma, już nagram. <laughs> Siema Kacper, siema. No, Macius, witam Macius. Siemano. Dobra, widzę, że już dołączyliście. Gi fajnie, gitarka. Dobra. Zagramy sobie tutaj. Może... O. O. Ej, Szokimeku, zaraz możesz dojść, bo przed chwilą ten był stworzony room. Możesz, Szomikę. Tylko musisz poczekać. Nałogowy gracz, no to spoko, to, to wbijaj do klubu. Mordo, to zagraj. Ja też pomagam na przykład widzom niektórym. A co Leon? Nie wiem, o co ci chodzi. On tutaj możecie wpadać na Discorda, tu wam Jakubek napisał. No. Okej, o fajnie, że pozdrawiam wszystkich. Będę tu pozdrawiał. Kto był? Dobra, normalnie pozdrowionka. Pozdrawiam wszystkich. O Ninja, Ux Bruno, Rudy, Igor, Nitrix, Sebek, Lucky, Filipeku. No, pozdrawiam was wszystkich, mordeczki. Dziękuję, że dołączyliście do klubu, że, pom że pomagali. Po... <laughs> No, Macius, no napisz tak jak Macius. Ścina się ekran, to, to jak są jak...
No Miłosz, kiedy no już możemy zagrać. Dawajcie, o Dezu, siema Dezu. Dawajcie, kto jeszcze nie ma ready? Bolik, dawaj Bolik ready, bo tu wszyscy czekają. I mordego. I pierwsze, na przykład jak ten, o Dezu, dzięki za suba, pozdrawiam cię Dezu, dziękuję ci mordeczko. Pozdro serdeczny dla ciebie, dzięki, dzięki Dezu za subika. No i na przykład jak będzie y, sześćdziesiąt lajków, powiedzmy, i y, pierwsze sześć osób, które dołączą do rooma, dodam do znajomych, tak to działa. Jakby ktoś był nowy, a nie wie. Kacpereku, siema. O, wywaliło mi neta. Okej, już jestem. Mam nadzieję, że live jest w, w bardzo dobrym stanie. Bardzo dobrym, no tak. <laughs> No. No to ładnie, Hubis. No coś mi ten, neta wywaliło. <laughs> Nie wiem, co się stało. W ogóle nowe Star Powery mordy podochodziły. Nie wiem, czy wiecie, ale o dziesiątej dzisiaj. O dziesiątej doszły nowe Star Powery. Do Piper w ogóle doszedł, bo widziałem. Bo mam ją na dziewiątym, a tak to to nie wiem, do kogo jeszcze doszło. Yy, Oliwia, yy, jaki klan? Ekipa Mateziaka od pięciu tysięcy. Mogę zmniejszyć. Mefio, no powiedziałem. O, Esiak, dzięki za suba, Esiak, pozdrawiam cię. Dzięki za subika. Pozdrawiam cię serdecznie. Dobra, o, dolosowało nam gierkę. No, no nie wiem, czy coś ugramy, jak tak yy, ten, tak późno będzie dobierało. Okej, o, żyję. Okej. Nie, jakie lagi mam, kurczę. Musimy się wczytać. Potem, potem mordeczki nie będę jakiś, o. Co? Dlaczego mnie wywala? Co jest? Co jest z tym? Dobra. No nie wiem, patrzcie, mordy, tak laguje. Jak, no kurde, mi już... Aj, o. Mam pięć ka, to spoko. Hunter siema. Yy, możesz do klanu, mordo. Wiktor, możesz do klanu. O, Minionek siema. Hitorek nie dostaje modów na, na razie. O, w ogóle mnie wywaliło z ruma, patrzcie. Jakieś lagi mam, musimy się wczytać gra po prostu. Dobra. O, albo wiecie co, mordeczki? Przetestujemy sobie nowe Star Powery, co, mordy? O, o, dołączyłem do ruma, patrzcie, normalnie. W bitwie jeszcze, piszę, że w bitwie, ha? Do El Primo doszedł nowy ty. Czekajcie.
A, spoko, spoko, Szumikeku. Mogę dojść Polish Aleku? Możesz, mordy. Mordeczki, wbijajcie. To jak teraz nie pogramy, to po live'ie pogramy sobie duosy. Ja na przykład, mm, jak wam na przykład brakuje do jakiejś rangi y, z trzydziestu pucharków, to ja wam pomogę wbić. Nie? Y,